Cześć siemano, witam was w niedzielę tym razem. Pogoda, jak widzicie, średnia, miało nie padać, a pada. Witam was sprzed Wróblówki. Przed nami Wróblówka, później Dunajec, a my lecimy na szybko do Miętustwa, bo tam jest zlot. Dzisiaj jedzie ze mną Bartek, niestety nie mam go na interkomie, bo interkomy zmienialiśmy, a jeszcze nie mieliśmy okazji jeździć razem. Sparujemy się na miejscu. Ja zapraszam do subowania, lajkowania. pięćset osiemdziesiąt subów, bardzo dziękuję i dlatego tu wam się dzisiaj pojawi lista najnowszych subskrybentów, za co bardzo dziękuję. Przypominam tylko o możliwości wsparcia kanału. Kto chce, może wesprzeć kanał. Będzie mi bardzo miło z tego powodu. A my szybko lecimy i widzimy się na miejscu. Dojechaliśmy do Miętustwa. Będziemy się tu zaraz gdzieś układać. Zobaczymy gdzie. Czy nas puszczą na parking, czy nie. Wolałbym gdzieś na parkingu się ułożyć. Jesteśmy na miejscu pod kościołem w Miętustwie. Jest nawet tutaj Bartek. O, w końcu go możecie zobaczyć. Bartek może wam powiedzieć siema, bo nie byliśmy sparowani na interkomie.
Tak, tak.
Więc teraz się Bartek z wami wita. A my co? My idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Motocykliści już stoją tutaj koło kościoła, bo już parking cały zapełniony. My też stoimy już też koło kościoła. Idziemy zobaczyć, co się dzieje i resztę, dalsza część relacji pojawi wam się za chwilę.
I don't wanna love you when I'm faded. You're the picture perfect, you're my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight, baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heartbeat to save it, 'cause your love's underrated.
Spacerujemy sobie po placu, po parkingu i niestety znowu zaczyna padać. Pozdrawiamy pana fotografa, który się znajdzie na filmie.
Dzięki, cześć.
Cześć, siema. Grabka musi być.
Pewnie, że.
<laughs> I do zobaczenia. Idziemy, przejdziemy sobie plac. Zobaczymy, jakie są maszyny.
And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need a saving. Cause your love's underrated.
Opuszczamy Miętustwo. Teraz nie wiem, czy ja będę prowadził, czy Bartek, ale to się zaraz dogadamy. Zlot fajny, bardzo dużo ludzi. Pogoda wytrzymała, troszkę minimalnie przekropiło. Pokażę ujęcia z drona, ujęcia z ręki. Dobra, ja wyprzedzę, Bartek pojedzie za mną. I jesteśmy w Jabłonce. Bartek zaraz będzie odjeżdżał. Tak więc dziękuję Ci, Bartku, za dzisiejszy wypacik do Miętustwa.
Ja też dziękuję. Do następnego.
Do następnego razu. Trzymaj się i do zobaczenia. A ja śmigam sobie prościutko do Rabki teraz. Dojechaliśmy do miejsca mojego zamieszkania. Czas, żeby zakończyć film. W Miętustwie było bardzo fajnie. Pogoda wytrzymała, to najważniejsze. Dużo motocykli, dużo osób. U nich tak zawsze jest, że zawsze jest fajnie, zawsze jest dużo. Jestem dość zadowolony. Blacha oczywiście zakupiona. Pójdzie na tablicę. Ja dziękuję za oglądnięcie filmu. Oczywiście zapraszam do subowania, lajkowania, udostępniania znajomym. Przypominam o wsparciu kanału. Jest już taka możliwość, gdzie zachęcam. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!